Halko, halko! W dzisiejszym filmiku chciałbym pokazać Wam mój przepis na chlebek na bazie masła orzechowego. Jest to chlebek, który idealnie wpisuje się w dietę ketogeniczną i uprzedzam, nie jest słodki, także nie macie się o co martwić. Czego będziemy potrzebować do wykonania tego chleba? Oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, masło orzechowe, 300 gram masła orzechowego. To już wedle Waszego uznania, które masło wybierzecie. Tutaj nic nie podpowiadam. 4 jajka średniej wielkości i przyprawy. No okej, proszek do pieczenia to nie przyprawa, <laughs> ale będziemy potrzebować go też łyżeczkę. Natomiast sól, oczywiście himalajska, około pół łyżeczki oraz słodka papryka mielona, też około pół łyżeczki. W takim razie mamy już wszystkie niezbędne składniki, zatem możemy przechodzić do pieczenia chlebka. Możemy w takim razie przejść do tworzenia naszej masy na chlebek z masła orzechowego. Ja tutaj mam już odliczone 300 gram masła orzechowego. I teraz ważna sugestia. Możecie to wymieszać łyżką, jeżeli chcecie. Możecie spróbować zrobić to mikserem. Ja robię to oczywiście moim blenderem kielichowym. W moim domu jest to urządzenie wielofunkcyjne, ponieważ w zależności od tego, jak gęste macie masło orzechowe, tak łatwo będzie Wam ta masa się mieszać. Także ja wiem z doświadczenia, że u mnie spełni swoją rolę blender. Przerzucam całe masło, czyli te 300 gram masła do blendera. Do tego masła w blenderze dodajemy nasze 4 jajka. Oczywiście jajka dajemy w całości. Do jajek i masła orzechowego dajemy łyżeczkę proszku do pieczenia.
Oraz pół łyżeczki zmielonej papryki. Oczywiście dostosujcie smak do siebie. Jeżeli ktoś lubi bardziej intensywne smaki, może dać więcej. To już Wasza inwencja. No i całość teraz miksujemy, blendujemy, mieszamy, jak Wam wygodniej. I do tak zblendowanej masy na chlebek dodajemy na sam koniec czarnuszkę. Tutaj też uzależniajcie ilość tej czarnuszki od Waszych preferencji, ponieważ to już zależy od Waszego gustu i smaku. Oczywiście nie musi to być czarnuszka, może to być jakiekolwiek inne nasiono, pestki dyni, słonecznika, to co lubicie najbardziej. Zapewniam, że wszystko się wkomponuje bardzo fajnie. Ja daję około łyżki czarnuszki. No i całość teraz z tą czarnuszką już na koniec też blendujemy jeszcze, żeby wmieszała się w naszą masę. Naszą gotową masę możemy przekładać do foremki wyłożonej papierem do pieczenia. Pamiętajcie, żeby włączyć sobie wcześniej piekarnik, żeby Wam się nagrzał. 180 stopni, góra, dół, a będziemy piec 40 minut. Minęło właśnie 40 minut, które czekaliśmy na upieczenie się chlebka. W takim razie już go wyciągam. Jest już gotowy. I za chwilę pokazuję Wam, jak wygląda on w całej pełnej okazałości. Oto i nasz chlebek w pełnej okazałości. Wygląda bardzo dobrze, smakuje też bardzo dobrze. Wyszedł tak jak należy. Możecie go jeść z czymkolwiek tylko chcecie. Pomidory, wędlina, robić sobie kanapki. Ja na przykład jadłem go z pasztetem, który sam zrobiłem. Też smakuje świetnie. No cóż, jeżeli moje przepisy, mój przepis na chlebek podobał Wam się, dajcie łapkę w górę. Zapraszam do subskrybowania tutaj mojego kanału. Będzie pojawiać się więcej przepisów. Także cóż, mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym odcinku moich przepisów związanych z dietą ketogeniczną. Do zobaczenia.